Szanowni Państwo, drodzy mieszkańcy miasta i gminy Żychlin.
Z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia pragniemy złożyć Państwu życzenia świąteczne, aby te święta przebiegały w atmosferze wiary, nadziei i miłości. Bo święta to piękny czas, piękne wspomnienia o bliskich. Niech wiara, nadzieja i miłość ogarnie w te święta Was wszystkich. A nowy rok niech będzie dla Państwa bardzo szczęśliwym rokiem.
Życzymy właśnie do siego roku, żeby był wspaniały wzrost gospodarczy, żeby była bardzo niska inflacja, żebyśmy się wszyscy naprawdę dobrze, dobrze czuli, żebyśmy byli zdrowi, żeby ta niestety nieustająca na razie pandemia nas opuściła, bo to jest najważniejsze, żebyśmy byli zdrowi i tego Państwu życzymy na nowy rok. Wesołych świąt!
Wesołych świąt!